I rozpoczynamy.
Proszę bardzo.
Dzisiaj przejdę się po firmie i zapytam się swoich kompanów portalowych, czy pamiętają swoją pierwszą nowoczesną grę planszową, w jaką zagrali. U mnie historia zaczęła się w szkole na lekcjach języka niemieckiego. W momencie, gdy ogarnęliśmy cały materiał, który mieliśmy zrobić, co było bardzo motywujące, pani nasza wyciągała jakąś grę planszową i nam ją pokazywała. I nie pamiętam dokładnie, która była pierwsza, ale w pamięci utkwiła mi Carcassonne. Jak wyciągnęliśmy te wszystkie kafelki, zaczęliśmy układać i mówię, wow, to jest świat, w który chcę wejść. Czy pamiętasz swoją pierwszą grę planszową, jaką zagrałaś?
Tak, pamiętam. W zasadzie był to Labirynt Ścieżki Przeznaczenia. Jedna z takich bardziej logicznych i rywalizacyjnych gier, którą poznałem. Od tego zaczęła się moja przygoda.
Rok 2002 albo pierwszy, kiedy ja już odkrywam, że jest coś takiego jak gry planszowe, zrobiłem machinę, robię właśnie zombiaki i coś czuję, że coś jest, trzeba się czego wyedukować. I dowiaduję się, w internetach wyszukuję, że jest taka mega słynna gra Citadels, Bruno Faiduttiego, wszyscy ją chwalą i że te Citadely muszę mieć. To są czasy, kiedy nie ma jeszcze gier planszowych w Polsce w sklepach i trzeba to importować. Więc ja znajduję w internecie sklep gdzieś jakiś niemiecki czy francuski, teraz nie pamiętam, i tam za ciężkie euro muszę sobie kupić tą grę. Natomiast ponieważ mój język angielski wtedy był jeszcze gorszy niż obecnie, to pomyliłem tytuły i zamiast Citadels, czyli zamki, zamówiłem grę Kingdoms, czyli królestwa, bo mi się popieprzyły tytuły. I przyszło mi to pudełko, zamiast Bruno Faiduttiego Citadels dostałem Kingdoms Reinera Knizii. Ci z was, którzy się znam na grach planszowych, wiedzą, że to jest zupełnie inna para kaloszy. Reiner Knizia, czyli matematyka, abstrakt i w ogóle bez sensu. Jak ja tą paczkę otwarłem, ludzie, jak ja to zobaczyłem, że zamówiłem coś innego niż chciałem, że to moje euro poszło na marność, się prawie rozpłakałem. Zagraliśmy z kumplami, okazało się, że ta gra jednak jest zajebista i jest świetna, mimo że to nie są Citadely i mam ją do dzisiaj. To jest faktycznie, to jest to pudełko, przechowałem je przez wszystkie lata. Pierwsza gra planszowa, jaką kupiłem, taka współczesna, przez przypadek, bo chciałem kupić tą potem też szybciutko kupiłem, też bardzo zniszczone pudełko, też właśnie tak jest z dawnych czasów. Dwie moje pierwsze planszówki, które kupiłem za granicą, żeby się nauczyć, na czym są gry planszowe.
Moja pierwsza, bardziej nowoczesna gra to była Myszka Miki w Piramidzie. Była to gra 3D, w której się wspinaliśmy jako postacie Disneya na szczyt piramidy.
Hej, hej, chodźcie na chwilkę, mam coś do pokazania. Too Many Bones. Rozpoczynamy przedsprzedaż. Ona już się kręci. Za kilka tygodni to niewielkie pudło na pierwszy rzut oka, pełne wielkich, zarąbistych, plastikowych, wypasionych i licznych komponentów trafi wreszcie do regularnej sprzedaży, a wy możecie to mieć wcześniej Bo przedsprzedaż już została właśnie odpalona. Ale to nie wszystko. Idzie 1 czerwca, nie? Ten Dzień Dziecka. I odpalamy właśnie u nas promocję. Promocję na taką kolekcję gier. Mamy tutaj coś totalnie imprezowego do zagrania z dzieciakami takimi nawet wczesnoszkolnymi, typu Potwory w Tokio i Czółko. Mamy coś dla dzieciaków troszkę starszych, takich, które potrafią już przegrywać, bo Mindbug to jest brutalna dwuosobówka. Mamy coś do pokombinowania dla dzieciaków troszkę starszych, fantastyczne fabryki, Little Town, Little Factory. I wreszcie mamy coś już dla tych takich dzieciaków już takich solidnych nastolatków, bo fotosyntezę to już trzeba kombinować, czacha dymi i tak dalej, i tak dalej. Także no, my nie będziemy udawać, że jesteśmy firmą, która obsługuje te przedszkolaki jakieś albo dzieciaki 1-3, no bo nie jesteśmy. Natomiast jeżeli macie troszkę starszych, troszkę bardziej hobbystycznych graczy w domu, to taką kolekcję teraz możemy zaproponować.
Jaka była twoja pierwsza gra nowoczesna?
Moja pierwsza gra nowoczesna to było na konwencie, już nie pamiętam którym, ale gdzieś na Śląskim. I to był Bank, gra karciana.
Istanbul Kościany. I to Piotrek mnie wciągnął właśnie w granie.
Gra taka współczesna, nowoczesna, czyli taka już nowsza, nie Chińczyk, nie Monopoly, że przesuwamy, nie ten, tak? To pamiętam, że chyba 20 lat temu, jak nie więcej, no chyba jeszcze więcej, grałam nie w Carcassonne, tak jak mówię, że w Carcassonne. Carcassonne nie cierpię do tej pory i bardzo tej gry nie lubię, natomiast grałam w Osadników z Catanu. I pamiętam, że mieliśmy starą, wytartą niemiecką wersję, taką, że kafelki były ledwo, ledwo blade, bo to już było takie gdzieś tam kupione z odzysku. I bardzo mi się ta gra nie podobała. Poza tym pomyliłam kamienie z owcami, bo te grafiki niemieckie powalały, naprawdę powalały i chyba do tej pory powalają, nie wiedziałam, o co chodzi. A potem wiem, że jakiś miałam taki przeskok. Tu próbowałam jakiejś Eurasów, tu jakiejś Ameritrasha, a potem odkryłam Race for the Galaxy. I to było dla mnie po prostu wow, wow, wow i od tej pory zostałam w karciankach.
Przyszły do nas kopie produkcyjne dwóch naszych dużych gier. Największa, czyli Duna od Simon, została zaakceptowana i również projekt Gaia został zaakceptowany, więc już coraz bliżej na stoły.
Dodam jeszcze do update'u produkcyjnego Damiana, że Cthulhu Death May Die, Strach przed Nieznanym oraz kampania czwarta. Sprawdziliśmy wszystkie e-proofy i w tym momencie wystartował druk.
<laughs> Nie takie lekkie, co?
Weź się nie siedź, proszę to wyłączyć, nie nagrywaj tego.
<laughs> Nie, nie.
Dobrze, Peter, co to jest? To jest to ciężkie Too Many Bones, tak?
Tak.
A takie, co to jest?
Tutaj może być Invention albo Assassin's Creed.
Inventions. A tutaj? Too Many Bones?
Too Many Bones.
A pan z czym chodzi?
Tak.
Ja chodzę dokładnie teraz mam maty czarne.
A kiedy Cyberpunk będzie?
Jak skończyłem Too Many Bones.
Czyli pierw to się musi wydarzyć, tak?
No. To są jeszcze 60 paczek.
Dobrze, ile to waży? Wiadomo czy nie wiadomo to ile to waży?
Około, czekaj, sama gra 4 kilo. Więc jeszcze żetony to taki jakiś niecały kilogram pewnie będzie. No to tak z 5,5.
Proszę się szykować, Too Many Bones nadchodzi.
Ja się schowałem, ale Inventions nie schowa się przed wami. W tym tygodniu mamy premierę, więc znajdziecie ten tytuł na półkach w dobrych sklepach z grami planszowymi. Ale co to w ogóle jest Inventions? Inventions to jest naprawdę ciężkie euro, jest to gra ekspercka i powiedziałbym, że produkt premium. Wpadacie tutaj na pomysły, tworzycie idee, później przekuwacie je w wynalazki, a następnie przedstawiacie światu, co stworzyliście. W grze znajdziemy wynalazki wielu epok, zaczynając od koła, kończąc na komputerze kwantowym. I mamy tutaj takie trzy dziedziny wyszczególnione. Mamy ekonomię, mamy kulturę i mamy technologię. Do każdej z tych trzech dziedzin mamy dopasowane swoje społeczeństwo, swoich obywateli. Mamy myślicieli, mamy handlarzy, mamy rzemieślników, a także mamy uczonych, którzy są we wszystkim dobrzy. Znajdziemy także tutaj kamienie milowe, które mówią nam, jak jest rozwinięte nasze społeczeństwo, umożliwiając nam rozwój jeszcze bardziej naszych wynalazków. A mówiąc jeszcze o społeczeństwie, na planszetce gracza znajdziecie miejsce, gdzie będziecie mogli je rozwijać. Dzięki czterem rodzajom kafelków, które będą wam dawać jakieś bonusy, typu punkty na koniec gry, dodatkowe akcje albo efekty trwałe. W tym wielkim pudełku mamy możliwość 10 różnych akcji, ale to nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać. Mamy dwie kolumny w 5 rzędach, razem 10 akcji, ale wybierając akcję z pierwszego rzędu, blokujemy sobie przyłączoną akcję i już w tym momencie możemy wybierać tylko z tych dolnych, czyli mamy 8 akcji do wyboru w kolejnym ruchu. Największą frajdę w tym tytule powodowały akcje łańcuchowe, dzięki którym z jednej akcji możemy przejść do drugiej i z drugiej do trzeciej i jak dobrze pokombinujemy, to nawet możemy sobie taki zrobić wężyk 4, a może nawet 5. Chyba mi się nie udało jeszcze 5, ale 4 na pewno. Akcji z rzędu. I przykładowo, chcąc wykonać akcję, którą mamy już zablokowaną, możemy sobie tak pogłówkować, tak po prostu pokminić, żeby dzięki tej akcji łańcuchowej dojść do tej jednej konkretnej, na której nam zależy. Inventions Jest to produkt premium. Tutaj zawartość, komponenty są na najwyższym poziomie. Grafiki są przepiękne. Klimat gry, mechaniki, wszystko jest tak skondensowane w tym pudełku, że naprawdę zasługuje na tytuł produktu premium. Warto także wspomnieć, że w naszej wersji portalowej w zawartości tego pudełka mamy także elementy zestawu ulepszeń, które delikatnie upgrade'ują nam rozgrywkę dzięki na przykład nowym kartom czy wymianie elementów kartonowych na drewienka. Inventions, gra ekspercka o bardzo wysokim progu wejścia, zaawansowana, w kolekcji u mnie na pewno jest taką wisienką na torcie i zapewne u Was będzie podobnie. Więc zostaje mi nic jak polecić Wam sprawdzenie, zobaczenie, zagranie i widzimy się przy kolejnym materiale. Powiedz mi, czy pamiętasz swoją pierwszą nowoczesną grę planszową, którą grałeś?
Tak, pamiętam. To byli osadnicy z Katanu. Jeszcze nie Katan, tak jak współcześnie, ale w tej rozwiniętej dłuższej nazwie.
To powiedz mi, jaka była twoja pierwsza nowoczesna gra planszowa, w jaką zagrałeś?
Descent.
A twoja pierwsza nowoczesna gra?
Munchkin.
No to albo była Niagara, albo to było Kingdoms. 2006 rok mniej więcej, no.
To była jakaś gra o Rzymianach, tylko nie pamiętam, jak się nazywała, więc bo to było tak strasznie dawno temu. Więc powiem, że moją pierwszą taką nowoczesną grą planszową był Eldritch Horror. Nic wtedy z tego nie rozumiałam, ale na szczęście jako że to jest gra kooperacyjna, to nie musiałam, więc jakoś poszło.
Jedną z moich pierwszych gier, bardziej zaawansowanych, była gra Manewry, w której kierowaliśmy wojskami żołnierzy, samochody, zasieki i inne tego typu sprawy. 2006 rok.
A czy to była ładna gra?
To nie była ładna gra, to była grywalna gra.
Jak co tydzień zachęcam Was do oglądania naszego vloga sprzed 5 lat na 20 lat Portal Games, ponieważ tam opowiadałem masę historii, masę ciekawostek. I dzisiaj Was zachęcam do obejrzenia odcinka, który mówi o roku którym to 10? 2010, wydanie 51 stanu.
Tak, 10.
Słuchajcie, to był rok mega. To jeden z takich najważniejszych, najciekawszych, najbardziej burzliwych lat w historii Portal Games. Po pierwsze, ja wtedy zaprojektowałem grę Prêt-à-Porter, grę ekonomiczną na zlecenie Narodowego Banku Polskiego. Tam, gdzie teraz ten Glapiński, czy tam któregoś tam małego tam Trybunał Stanu, to zanim <laughs> się pojawił, to ja tam się pojawiłem i gry projektowałem. Więc w tym vlogu opowiadam, jak to się stało, że projektowałem gry dla Narodowego Banku Polskiego i powstało z tego Prêt-à-Porter. I także opowiadam o pewnym skandalu z 51. To jest moment, kiedy w 51 pojawia się błąd, leitmotiv w dawnych czasach gier portalu i tam brakowało jednego żetonu. Nie wiem, Maciej, czy sobie to potrafisz wyobrazić. Na kartach jest żeton, który można dostać, a myśmy go w ogóle nie produkowali.
I doszło do mega awantury. Ja się tam strasznie wkurzyłem, że ten żeton jest bez sensu, nikomu jest niepotrzebny, nigdy mi w testach nie wyszedł, w ogóle nie powinno takie być ikon na karcie i że tego żetonu nie będzie. Fani sobie dostali furii, że no jak to, oni chcą ten żeton, że gra jest niepełna. Ja powiedziałem, że tego żetonu nie będzie i potem przyszli moi przyjaciele z Rebela, wtedy byliśmy w sztamach, wtedy byliśmy bardzo, bardzo blisko siebie i powiedzieli: Trzewiczek, uspokój się, daj tym ludziom ten żeton, bo cię zaraz walniemy. I faktycznie wyprostowali mnie, ogarnąłem się, wyprodukowaliśmy ten dodatkowy żeton, dosłaliśmy, musieliśmy go dosłać po całej Europie, ponieważ to wyszło tuż po targach w Essen, więc masa kosztów wysyłki, ale przeprosiłem fanów, to był mój błąd, nie ma co się awanturować i od tej pory się dużo, dużo nauczyłem. Więc bardzo burzliwy rok, zachęcam do obejrzenia pełnego odcinka na temat 2010 roku, link jak zwykle będzie poniżej tutaj na YouTubie w opisie. Zajebiste ciekawostki z tego roku 2010. Dziękuję.
Cześć. Jesteśmy całkowicie przypadkową ekipą spotkaną pod siedzibą Portal Games. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj go, a następnie przejdź do kolejnych materiałów. Dobra, mamy to.